Dzień dobry, Marlena Siok. Oglądacie Państwo program Mazowsze Wiadomości z regionu. Sprawdźmy, co w tym odcinku.
Budżet Mazowsza na 2022 rok. Samorząd stawia na inwestycje i pomoc lokalnym samorządom. Bohaterowie dnia codziennego docenieni i nagrodzeni. Most na rzece Toczna w Łosicach otwarty. Specjalistyczny samochód ratownictwa technicznego dla strażaków ochotników z Mariańskiego Porzecza. Co za talent!
To będzie rekordowy budżet. Radni województwa mazowieckiego przyjęli plan finansowy na 2022 rok. Priorytetami mają być inwestycje i wsparcie lokalnych samorządów.
Ponad 4 miliardy 600 milionów złotych po stronie wydatków, w tym aż 1 miliard 400 milionów na inwestycje. Tak przedstawia się budżet Mazowsza na 2022 rok. Nie zabraknie środków na programy wsparcia, pomoc organizacjom pozarządowym czy realizację kolejnej edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza.
Bardzo ambitny projekt budżetu teraz stał się już faktem. Mamy oczywiście dość duże obciążenie janosikowym, czyli wpłatą do budżetu dla słabiej rozwiniętych województw. W roku przyszłym ta wpłata wyniesie 884 miliony złotych.
Najwięcej, bo 617 milionów władze Mazowsza przeznaczą na ochronę zdrowia, w tym 537 milionów złotych na modernizację i doposażenie szpitali.
Żyjemy w trudnym czasie pandemii i szczególnie te inwestycje w obszarze zdrowia są ważne, bo to nie tylko inwestycje w te projekty modernizacyjne szpitali, ale także w promocję zdrowia.
Na budowę, modernizację, przebudowę i utrzymanie dróg wojewódzkich w 2022 roku popłynie w sumie 719 milionów złotych, z czego 401,5 miliona złotych na inwestycje, a kolejnych 258 milionów złotych na remonty i bieżące utrzymanie.
Wydaje się, że ten rok będzie też dobrym rokiem pod względem inwestycji. Może martwić kwestia ogólnej drożyzny i kwestii takiej nieprzewidywalności odnośnie wyłonionych czy zakończonych przetargów, jakie będą te wartości, ale no staramy się, że tak powiem, jeżeli jest taka potrzeba, też dokładać tych pieniędzy w ramach takich potrzeb.
Kultura i dziedzictwo narodowe to ponad 357 milionów złotych, z czego ponad 285 milionów złotych samorząd Mazowsza przeznaczy na utrzymanie instytucji kultury.
a ponad 71 milionów złotych na inwestycje. Na edukację w przyszłorocznym budżecie zaplanowano 306 milionów złotych, w tym na inwestycje ponad 66 milionów złotych. Największą pozycją w budżecie jest budowa nowej siedziby dla Zespołu Szkół Drzewnych i Leśnych imienia Jana Kochanowskiego w Garbatce Letnisko. Tylko w przyszłym roku inwestycja pochłonie blisko 33 miliony złotych. Samorząd województwa po raz kolejny przeznaczy także środki na wsparcie samorządów lokalnych. W przyszłym roku na pomoc dla gmin i powiatów zarezerwowano blisko 230 milionów złotych.
Wszystkie programy wsparcia są bardzo potrzebne. To pokazuje, jak wiele jest jeszcze do zrobienia na całym Mazowszu. Stąd też chcemy wspierać lokalne samorządy i te programy, które w tamtym roku mieliśmy, będziemy kontynuować po to, żeby gminy też mogły, dokładając część tylko swoich środków, realizować zadania, które pomogą mieszkańcom wygodniej i lepiej żyć.
Największa pula środków, czyli ponad 142 miliony złotych, zostanie przeznaczona na instrument zadań ważnych. Dzięki temu wsparciu gminy otrzymują środki na budowę dróg, modernizację placówek kulturalnych czy oświatowych. Poza dotychczas realizowanymi programami pojawi się również nowy, dotyczący adaptacji do zmian klimatu. W 2022 roku realizowane będą także samorządowy instrument wsparcia inicjatyw młodzieżowych Rad Gmin Dzielnic i samorządowy instrument wsparcia inicjatyw Rad Seniorów. Na realizację każdego z nich władze regionu przeznaczą po 1 milion złotych.
Można śmiało powiedzieć, że praca strażaków nigdy się nie kończy, ponieważ swoją służbę pełnią praktycznie 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu. Bez względu na czas i miejsce zawsze są gotowi do udzielania pomocy. Taka postawa jest naprawdę godna podziwu i zasługuje na uznanie. I takie właśnie popłynęło do druha Dominika, Sebastiana Pawła oraz druhny Oliwii.
Na co dzień działają w różnych jednostkach ochotniczych straży pożarnych. Druh Dominik Piekarski w Suchej, druh Sebastian Bugaj w Pawliczce, druh Paweł Majewski w Borkowicach, zaś druhna Oliwia Lipińska w Brzuzem. Łączy ich jednak odwaga i gotowość niesienia pomocy drugiemu człowiekowi. To właśnie oni wykazali się bohaterską postawą, zaangażowaniem i profesjonalizmem, ratując ludzkie życie.
Chcę Wam złożyć gratulacje i podziękowania, bo to dzięki Wam możemy się czuć bezpieczni, dzięki temu, jak jesteście zaangażowani.
Tytuł Strażaka Miesiąca października 2021 powędrował do druha Dominika Piekarskiego, który jadąc swoim samochodem ulicą Wałową w Radomiu zauważył grupkę osób pochylonych nad osobą leżącą na ulicy. Zatrzymał się i natychmiast rozpoczął reanimację mężczyzny, przekazując jednocześnie dyspozytorowi informację o stanie poszkodowanego. Nieprzerwanie przez około 15 minut kontynuował resuscytację, a po przybyciu karetki na przemian z ratownikami medycznymi wykonywał masaż serca. Po badaniach okazało się, że był to rozległy zawał mięśnia sercowego.
45 minut reanimacji, Dwa zespoły ratownictwa medycznego i dopiero po około godzinie w szpitalnym oddziale ratunkowym poszkodowany powrócił na własny puls, na własny oddech. Tak naprawdę, gdybym nie zatrzymał się w tym miejscu, nie wiem, jaki byłby dalej efekt.
Jednym z trzech laureatów tytułu Strażaka Miesiąca listopada 2021 został druh Sebastian Bugaj. Jadąc swoim samochodem w miejscowości Rzeczniów był świadkiem wypadku drogowego, w którym uczestniczyło 6 osób, w tym 9-miesięczne dziecko. Druh udzielił pierwszej pomocy dziecku i dwóm mężczyznom, którzy przeżyli wypadek i do przybycia zespołu ratownictwa koordynował działania ratownicze.
Moje zadanie polegało na pomocy kierowcy samochodu osobowego, który znajdował się w samochodzie. Dosłownie po kilku minutach na miejsce zdarzenia przyjechały pierwsze zastępy Straży Pożarnej, jak również ratownictwa medycznego. I już razem udzielaliśmy pomocy tym, którym się dało.
Z kolei Paweł Majewski 11 listopada otrzymał z aplikacji e-remiza informację o wypadku drogowym na drodze wojewódzkiej 727. Samochód osobowy uderzył w betonowy przepust, śmiertelnie potrącając kobietę. Druh Majewski w drodze do remizy trafił na miejsce zdarzenia i zabezpieczył je. Osobę, która najmniej ucierpiała w wypadku, przekazał pod opiekę osobom postronnym, a sam zajął się poszkodowanym w bardzo ciężkim stanie.
Po kilku minutach już pojawił się pierwszy zespół ratownictwa medycznego, tak, ratownicy przejęli poszkodowanego, ale ja w dalszym ciągu brałem udział w reakcji reanimacyjnej.
Najmłodszą laureatką jest niepełnoletnia jeszcze druhna Oliwia Lipińska, dowódca młodzieżowej drużyny pożarniczej. Jako przypadkowy świadek zderzenia dwóch samochodów osobowych bardzo fachowo przeprowadziła wywiad z poszkodowaną kobietą oraz zgłosiła zdarzenie dyspozytorowi.
Szłam na zajęcia dodatkowe, gdy byłam świadkiem kolizji. Zawiadomiłam służby ratownicze i dałam wsparcie psychiczne, które uspokoiło osobę, która była po operacji usunięcia piersi.
Każdy ze strażaków otrzymał tytuł Strażaka Miesiąca oraz nagrodę finansową w wysokości 2000 zł.
Ja mam przyjemność, szanowni państwo, wyrazić olbrzymią wdzięczność za taką postawę, która towarzyszy druhom ochotnikom, a wiecie państwo, że jest nas ponad 70 tysięcy na Mazowszu i jednocześnie wydaje się, że stanowimy olbrzymią taką siłę wsparcia dla działań dla bezpieczeństwa, dla poczucia bezpieczeństwa mieszkańców Mazowsza.
To już 21. edycja konkursu, który zakończy się wyborem przez kapitułę spośród laureatów miesiąca Strażaka roku 2021 województwa mazowieckiego.
W tym roku zakończono trwającą kilkanaście miesięcy przebudowę drogi numer 698. Prace przebiegły w kilku etapach, a ostatnim kluczowym był remont mostu na rzece Toczna w Łosicach. Na realizację inwestycji samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył blisko 30 milionów złotych.
Po kilkunastu miesiącach budowy i wzmożonej pracy kierowcy mogą już jeździć przez Łosice nowym mostem. Nowy most na rzece Toczna jest alternatywą pozwalającą przemieścić się z drogi wojewódzkiej 698 na drogę krajową 19, omijając centrum miasta.
W mojej ocenie jest to inwestycja niezbędna nie tylko dla miasta i gminy Łosice, ale również dla powiatu łosickiego, jak również dla całego regionu. Cały czas zarówno miasto, jak i gmina Łosice, jak i powiat się rozwijają i widać to natężenie ruchu, szczególnie w godzinach porannych, gdzie całe miasto się korkuje.
Na modernizację głównej arterii miasta samorząd Mazowsza przeznaczył 29,5 miliona złotych. Projekt objął przebudowę drogi wojewódzkiej wraz z rozbudową skrzyżowań ulicy Piłsudskiego z ulicą 11 listopada oraz ulicą Narutowicza, budowę sygnalizacji świetlnej i kapitalny remont mostu na rzece Toczna w Łosicach oraz rozbudowę drogi wojewódzkiej nr 698 między Stokiem Lackim a miejscowością Mordy.
Myśmy dofinansowali ten most, bo pan burmistrz przyjechał do nas i mówi, no ale jak już robimy tą drogę, no to warto by było, żeby zrobić ją od początku do końca. I stąd też dołożyliśmy, trochę zmienialiśmy projekt po to, żeby można było ten most również zrealizować.
Rozbudowa prowadzona była w ramach realizacji projektu unijnego w ramach programu współpracy transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina 2014-2020. Realizatorem projektu jest Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich, a partnerem Wołyńska Regionalna Administracja Państwowa.
Uważam, że to ułatwi życie mieszkańcom, ponieważ tutaj ludzie mają i pola, które będą dojeżdżać już takim objazdem, no i miasto nie będzie tak zakorkowane.
Zrealizowany projekt skróci także czas podróży do wschodniej granicy kraju i zwiększy bezpieczeństwo użytkowników. Nowa droga ułatwi wspieranie wymiany społecznej, gospodarczej i turystycznej między Polską, Białorusią i Ukrainą.
Straż Pożarna w Mariańskim Porzeczu została utworzona w 1927 roku. Początkowo za wóz strażacki druhom służyły wozy konne okolicznych gospodarzy z czterokołową konną sikawą z osprzętem. W latach 90. straż otrzymała lekki wóz gaśniczy marki Żuk. Obecnie posiada dwa wozy gaśnicze Jelcza i Mercedesa. Dzięki wsparciu samorządu Mazowsza trafił tu nowy, lekki, specjalny samochód ratownictwa technicznego z funkcją gaśniczą.
Specjalistyczny samochód ratownictwa technicznego z funkcją gaśniczą trafił do druhów z Ochotniczej Straży Pożarnej w Mariańskim Porzeczu. Nowoczesny pojazd zwiększy skuteczność działań strażaków ochotników i podniesie poziom ich bezpieczeństwa podczas akcji.
Jednostka jest naprawdę dobrą jednostką, można zawsze na nich liczyć. Także bardzo z tego się cieszę, że jest, że będziecie mogli służyć dla naszego społeczeństwa.
80 tysięcy złotych na zakup samochodu pochodziło z autorskiego programu wsparcia samorządu województwa kierowanego do OSP.
Jak wy macie dobry sprzęt, jak wy jesteście dobrze zabezpieczeni, to my cywile jesteśmy po prostu bezpieczniejsi.
Tylko w ubiegłym roku ochotnicze straże pożarne wyjeżdżały do akcji ponad 55 tysięcy razy, z czego do samych pożarów odnotowano 20 tysięcy. Aby mogły działać sprawnie, potrzebują odpowiedniego wyposażenia. Samorząd województwa mazowieckiego od 15 lat doposaża mazowieckie jednostki OSP. Tylko w tym roku sprzęt specjalistyczny, lekkie specjalne samochody ratownictwa technicznego z funkcją gaśniczą i odzież ochrony indywidualnej trafi do 337 jednostek OSP z Mazowsza, w tym do 73 z subregionu siedleckiego i powiatu mińskiego.
Pełen niesamowitych występów wokalnych, tanecznych oraz akrobatycznych, a mowa o finale 8. edycji konkursu Co za talent. Zresztą zobaczcie Państwo sami.
Róża Falkowska! I wielkie brawa, szanowni państwo!
I już wszystko jasne. 12-letnia Róża Falkowska z Białobrzegów wygrała 8. edycję konkursu Co za talent. Pierwsze miejsce wyśpiewała piosenką Mąs Gallery, co się śni niewidomym. W oczach młodej wokalistki malowało się zdumienie i zaskoczenie, gdy wyczytywano jej nazwisko.
Nie mogłam w ogóle uwierzyć, nie wiem, czy teraz w ogóle co się dzieje, ale no zaskoczyłam się bardzo. Nie mam pojęcia, co z nagrodą, co z tym zrobię, ale jestem bardzo szczęśliwa.
Drugie miejsce na podium w tej edycji Co za talent zajęła 17-letnia Wioletta Kwapisz z Wierzbicy. W finale dzięki dzikiej karcie zaśpiewała utwór Whitney Houston Saving All My Love for You. W nagrodę otrzymała czek na 1000 złotych. Trzecie miejsce wywalczyła gimnastyczka 11-letnia Lena Orzechowska z Kowali, która trenuje akrobatykę sportową. Dziewczynka otrzymała czek o wartości 500 złotych. Jury w składzie Rafał Tatarek, prezes Rekord Grupa Mediowa, Rafał Rajkowski, wicemarszałek województwa mazowieckiego, Krzysztof Kozera, wicestarosta radomski, Szymon Wydra, wokalista z zespołu Carpe Diem Wojtek Owczarek z zespołu Ira i Dorota Okulska, tancerka oraz choreografka. Miało twardy orzech do zgryzienia, bo poziom występów był bardzo wysoki.
Bardzo trudna decyzja, długie obrady, bardzo burzliwe. To pojedyncze głosy tak naprawdę decydowały. Także nie było łatwo wybrać, bo poziom bardzo, bardzo wysoki.
Ja jestem pod olbrzymim wrażeniem talentów wszystkich uczestników i trzeba przyznać, że mamy bardzo utalentowaną młodzież w tej południowej części Mazowsza. To mnie bardzo cieszy. Przepiękne wykonania, wspaniali artyści w wielu dziedzinach, ale trzeba było dokonać takiego wyboru. Jury zdecydowało i serdecznie gratuluję tym wszystkim młodym artystom, bo z pewnością to jest ich początek takiej kariery, którą będą kontynuować przez lata.
Organizatorem konkursu było stowarzyszenie Co za jazda. Wydarzenie było współfinansowane ze środków samorządu województwa mazowieckiego oraz powiatu radomskiego.
Wielkie brawa, dziękujemy Wam za obecność na dzisiejszym finale i oczywiście zapraszamy na kolejną edycję.
W tym odcinku to już wszystko, co przygotowaliśmy. Dziękujemy za wspólnie spędzony rok, a na następny życzymy wszelkiej pomyślności. Wszystkiego dobrego.